Dzień dobry, dzień dobry. Witam z krainy otwartych okiennic. Zaraz idę na spacer po wsi Soce. Później podjadę do Puchły, a na koniec zostawię sobie Trześciankę. A dalej zobaczymy. Na pewno trzy długie spacery mnie czekają. Zapraszam do oglądania. W miejscu zostawiam auto. Początek wsi. Ja kieruję się tą drogą. Pewnie wrócę tą. Takie kółeczko około trzech, trzech i pół kilometra mnie czeka. Aż piękne. Powiem tak. Cisza i spokój. Od za drzew pojawiają się takie chatki. Pojawiają, to jest druga. No nie tylko ja się wybrałem na spacer. A tutaj taka kapliczka nad strumykiem. Tutaj nieco większy dom, ale też drewno. I jest kolejny bajkowy domek. No piękne. Te zdobienia na rogach. Piękne. Niesamowicie to wygląda. No klimat taki bajkowy. Cudo. Kolejny piękny domek. No i te kwiaty. No niesamowite. Sielsko. Mówiłem już, że czuję się jak w bajce. No tak się właśnie czuję. Takie drobne zdobienia. A ile uroku dodają. Piękne. Tu baranki. Kuzyni moi. O. Niesamowite. I te kwiaty dookoła domów. A tu wypatrzyłem pana Grajka z gitarą. O, fajne. Tam jeszcze jeden z akordeonem. Tu taki samotny domek. W takim mógłbym mieszkać. A tutaj na rozwidleniu dróg kapliczka. O i tu kolejne kapliczki. Bardzo ładnie. Skręcam tutaj. O.
Kolejny ładny dom. Jeszcze jeden. No te zdobienia naprawdę robią robotę. Super. O, ktoś soki robi. Mhm. O, fantastico. I kolejny ładny domek. Szczerze, chcę mieszkać w takim miejscu, w takim domku. O, to jest moje marzenie. O, ładny. Zwróćcie uwagę na to okienko na górze, na poddaszu. Jak ozdobione. Taki detal. Ile daje. Śliczne. Te kwiaty, drzewo. Czerwona chatka. Ale jednak drewno ma swój klimat. Jeszcze jeden. Tu ładnie odmalowane. O, o, waniliowiec. Już widać kangurę. Jestem blisko. No i zrobiłem takie kółeczko po wsi Soce. Wsiadam do auta i przede mną kolejne miejsce, kolejny spacer. Puchły. Dalsza część krainy otwartych okiennic. Zobaczcie, jaka piękna droga. To nie jest asfalt. Jest równiutka. Jadę tutaj sześćdziesiąt, można spokojnie więcej. No rewelacja. Kieruję się właśnie do miejsca, do wsi Puchły. I wieś Puchły. Przejdę się na razie w tą stronę. No a później koło cerkwi nad Narew. Ładny. Tu widzę, że nawet jest kemping. Dobrze wiedzieć. Zobaczcie, jak pięknie.
Ale ten biały domek. Oj, bajka. Piękna cerkiew w Puchłach. Z zewnątrz cerkiew jest przepiękna, ale udało mi się zajrzeć do środka. No i naprawdę zapiera dech w piersiach. Przepiękne. I te kolory. Wychodzę z cerkwi. Tą piękną dróżką będę się kierował w stronę rzeki Narew. Jest kładka chyba widokowa, a tu za drzewami jeszcze cerkiew. Dróżka zamienia się w ścieżkę. Jest kładka. Jak zwykle śmieciuchy turysty pozostawiały. Tylko nie spaść. <laughs> Wiecie, co przed chwilą zrobiłem? Sprawdziłem grubość tych desek. No, z moją wagą mogę być spokojny. Docieram w takie miejsce. O, ładnie. Gdyby tu się dało dojechać autem, ja bym sobie tutaj na nockę może został. Przepięknie. I rzeka Narew. O, korci wejść. W Narwi była zaliczona w zeszłym roku po spacerze na kładce Waniewo. I z tego powodu najbardziej się cieszył się kto? Zosia, moja córa. Jedyne dźwięki, jakie teraz słyszę, to moje kroki po deskach i szum wiatru. Ta ładna. To była wieś Puchły. Kieruję się teraz do Trześcianki. No, tam na pewno będzie długi spacer. Trześcianka. Zaparkowałem koło cerkwi. Zaczynam właśnie z tego miejsca. W zeszłym roku, gdy tu byliśmy, cała zastawiona była w rusztowaniach, był remont. Zmieniłem stronę, żeby było lepiej widać. Piękne domy. O, nie wiem, czy tu coś komentować. Po prostu jest ładnie. Naprawdę.
Zdobienia narożne. O, mega. Super. Śliczne. Ciekawa jaka cena. I tu ładna chata. A stąd przyjechałem. Droga na Puchły. A tutaj droga na Soce. Kapliczka. Ten ładny domek się nam pojawia. I różowe kamyki. O. Kieruję się z powrotem. To bardzo ładna chata. Z tego co widzę, tutaj można kupić i zioła. Galeria. Kolejny piękny dom. Jeszcze jeden. A tu studnia. Dawno nie widziałem. Za dzieciaka się piło wodę z takiej studni. O, zimciutka i dobra. Dzisiaj chyba nie do pomyślenia. Tam nad dachami pojawiła się cerkiew. Zdarzyło wam się zachwycać przystankiem autobusowym? Tutaj winogron wziął górę nad chatą. Ładna. Oj, tu jaka ładna. Te zdobienia. Piękna. Prawda? Ciężko się napatrzeć. O, tam jak gąski. I kurki. O, tu pięknie. O. A, stąd tak drewnem pachnie. Mhm. Śliczna. Tamta też. Czyż nie piękny obrazek?
Można patrzeć się bez końca, naprawdę. Śliczne. Zauważcie, że wszystkie domy, te starsze zwłaszcza, poustawiane są prostopadle do ulicy. I jadło. U, coraz mocniej pada. Coś czuję, że będę się ewakuował do samochodu. No jeszcze kawałek chociaż przejdę. Tu jak pięknie. Te kolory jak grają ze sobą. Tam już jest koniec wsi. Pięknie sobie. Miód, ale ładny dom. A tutaj na narożnikach jakie ładne serduszka. Tutaj jaki. Kolejny śliczny. To już można powiedzieć, że jestem na końcu. Trzy ścianki. Obrót. I na drugą stronę. Zaraz zobaczycie coś niesamowitego. I ławeczka przed domem. Ha, i tutaj są zdjęcia zrobione na tej ławeczce. No niesamowite. Ha, pięknie. No i przystanek. No zachwycać się przystankiem. Nie? Dziwne. Tu jest agroturystyka. Nic nie zdążyłem zobaczyć. Ale jest ławeczka piękna. Otwarte okiennice. Tu ładny dom i żuraw. O, pamiętam za dzieciaka u ciotki na ulicy Wschodniej w Denkowie. Właśnie coś takiego było. Taki żuraw drewniany. O, to już widzicie, zaraz zobaczycie te niebieskie serduszka na domie. Poczujcie się razem ze mną jak w bajce. O, tak to wygląda. I są serduszka. Mówiłem? Pięknie. Pomijając pogodę. No tu jak ładnie. I przydrożna kapliczka. I ostatnie bajkowe domki.
Ja już nad drzewami widzę cerkiew, a więc zbliżam się do auta. Tym sposobem kończę spacer po krainie otwartych okiennic. Zbliżam się do auta i przemieszczam się dalej. Gdzie? Ancuty, Hajnówka, Drohiczyn. Chyba tak. No jak się podobało, to się cieszę bardzo. Także dzięki za oglądanie.